Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Pani Karolina wpłaciła do banku dziennego 800 zł na lokatę 90-dniową. Jaki będzie stan jej konta po upływie terminu lokaty? Czyli musimy tutaj wyliczyć odsetki, jakie otrzyma Pani Karolina według tutaj tego załącznika, który Wam tutaj wprowadziłam. No to zaczynamy od tego, że mamy 90 dni, mamy 6%, ponieważ mamy poniżej 10 tysięcy złotych wpłaconego kapitału początkowego na lokatę. Ok. No to zaczynamy od tego, że liczba dni lokaty to jest N. My mamy lokatę na 90 dni. To pod N tutaj podstawiamy 90 przez 365 dni razy oprocentowanie lokaty. No to oprocentowanie lokaty to jest 6%. I to wszystko jeszcze jest razy A, a A to jest wpłacona kwota. Mamy 800 zł. Żeby móc to zacząć liczyć, musimy procenty zamienić na ułamek dziesiętny, czyli mamy 0,06. To z tymi zerami nam się skróci. 6 razy 8 to 48. Tutaj sobie to skróćmy przez 5. Będziemy mieć 18 73, tak jak mówiłam wcześniej, 6 razy 8 to 48. Ok. Wymnażamy z górą, dzielimy z dołem. Będzie to około 11 zł i 84 groszy. My mamy się doliczyć, jaki będzie stan jej konta po upływie tej lokaty, czyli jest to kapitał początkowy plus te odsetki, które przed chwilą wyliczyliśmy. Zatem po upływie lokaty będzie mieć na koncie 811 zł i 84 grosiki. Podpunkt B. Pan Wojtek złożył lokatę 14-dniową, wpłacając 12 tysięcy. Jaki będzie stan jego konta po upływie terminu lokaty? Mamy lokatę 14 dni, powyżej 12 tysięcy, czyli mamy tutaj 4%. No to znów do tego wzoru, który mamy, będziemy podstawiać. 14 dni przez 365 dni razy i tutaj będziemy mieć 4%, to od razu robimy 0,04 razy kapitał początkowy 12 tysięcy. Te dwa miejsca po przecinku zniwelują się z tymi zerami. 4 razy 120 to 480. Wymnażamy z tym, dzielimy z tym, tym bardziej, że przy tym zadaniu mamy znaczek kalkulatora, to nie mamy się co martwić. Wyjdzie nam tutaj, że odsetek mamy 18 zł i 41 groszy. Zatem mamy 12 tysięcy odsetki na koncie po 14 dniach będzie pan Wojtek miał. Ok, no to C. Jaką kwotę trzeba wpłacić na lokatę 30-dniową, aby odsetki wynosiły 1000 zł? No i tutaj mamy inaczej, bo tu będziemy robić równaniem. Czyli mamy 30 dni, 365 razy i patrzymy sobie, że to jest lokata 30-dniowa i nie wiemy, które tu mogą być odsetki. Ale zakładamy, że te od 10 tysięcy. No to mamy wtedy 5,2% razy, aha, tym bardziej, że odsetki wynoszą 1000 zł, to jak my widzimy, jakie to były rzeczy, to na pewno jest to ponad 10 tysięcy złotych. I one nam wynoszą tyle, bo są te odsetki, które wyliczamy, a tu jest ta nasza kwota A. Zatem to zamieniamy na 0,052. Wymnażamy, tu oczywiście procenta już nie ma. Wymnażamy z górą, z licznikiem, dzielimy z dołem i to, co nam tutaj wyjdzie, dzielimy 1000 na tą liczbę, bo zawsze dzielimy na liczbę przy niewiadomej, a niewiadomą naszą jest A. Zatem będziemy mieć tutaj A to około 233 974 zł, czyli 233 974 zł i 36 groszy. Czyli należało tyle właśnie wpłacić na tą lokatę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.